No hello, tutaj Purpose, już ze mną.
Młoteczka!
I Crysis, cześć.
I witamy was w trollowaniu. Młoteczka i trollowanie to coś nowego chyba, nie?
Jej!
Czy ty już trollowałeś ze mną kiedyś?
Nie, nie trollowałam z tobą nigdy.
No i dziś, no to coś nowego. Nowe doświadczenie.
Ale tremę mam, ja się wstydzę.
Ty się wstydzisz?
Tak.
Serio?
Tak.
No dobra, tutaj Crysis proponował, bo nie mamy w sumie pomysłu. Będziemy trollować spontanicznie, bo już dawno nie było trollowania, więc stwierdziliśmy, że trzeba sobie potrollować trochę. No i w związku z tym to stwierdziliśmy, że Sudo może, bo Sudo dawno nie było, a Sudo jest fajne. <laughs>
W sumie jakby nie patrzeć, to sudo jest jednym z fajniejszych komend, które można w Essentialu mając trollować graczy.
Wpisz sobie social spy, łamana social spy, młotka.
W sensie ja mam wpisać dobrze.
Tak.
Łamana social spy.
Łamana social spy.
Tak, bo przy okazji uczymy podstawowych komend młoteczkę.
Tak. I social spy to takie fajne coś, żeby podglądać prywatne wiadomości teraz. No dobra.
Przez J social, tak?
T, O, C, I, L.
Nie, przez i.
Social. C, I, L.
Social.
Ale to razem z spy na końcu, tak?
Tak.
Tak, social spy, taki jeden taki
Okej, dobra, już wpisałem. Bo na początku napisałam źle.
pisał.
Znaczy napisałam dobrze przez i, ale stwierdziłam, że jak nie wlazło, to pewnie przez J, bo jestem debilem.
<laughs> No dobra, tak czy siak, kogoś, kto pisze na... Dobra, widzę, że Jackie pisze do Messi. To ja bym wpisał sudo Messi 212. Nie ma go już.
Wyszli.
O!
A, wyczuli, że będziesz trollował.
Dobra, to sudo.
Tak samo hoarder.pl oraz Tioku.
Dobra, to ja biorę sudo tioku message hoarder.pl i co piszemy?
Może wyznaj mu miłość, będzie tak romantycznie.
Zoba mój domek. Dobra.
Tęsknię za tobą, bo pytał się, czy jest.
Zoba mój domek. Zoba mój domek to ten domek to takie 1 na 10.
To dam ci diaksy.
Tylko teraz czekamy na reakcję, bo wy tego nie widzicie, Młotka, jak że...
Tak, nie widzimy na przykład, co on w tym momencie napisał, będziecie mogli zobaczyć tylko odpowiedź.
Odpowiedź, reakcja.
Mhm.
Dobra, i teraz jak mi dasz stack diaksów, to domek będzie 10 na 10. <laughs>
Tak, zrobione jakkolwiek. Jest, Horder się rusza. O, Horder się rusza.
Horder chwila.
<laughs> A możemy się do nich przynieść, żeby zobaczyć te ich domki?
Napisz dwa staki, napisz dwa staki.
Tak, możemy.
To ja poproszę, żeby mnie tam teleportować.
Napisz dwa staki.
S. Mloteczka.
Jestem.
Dwa staki mam napisać?
Napisz dwa staki, po prostu tego. No on powiedział chwilę, no to czekaj. Jak dasz mi...
Dwa staki.
O właśnie. I w tym momencie mamy w miarę logiczną rozmowę. Daj mi stack diaksów, a będzie 10 na 10. Chwila, daj mi dwa staki.
<laughs>
Idę zobaczyć, co ma w piwnicy.
I co?
Dziurę ma.
Tak
Ja jestem przy Tioku, a Tioku po prostu stoi przy japońskiej fladze i patrzy. O, jest, ruszył się.
Ale nie biorę itemków. Czekaj, czekaj. Zabrałeś mi wczoraj wszystko.
Nawet serce. A raczej
Czemu ja słyszę, że coś dostałem?
<laughs>
głównie serce.
<laughs> Głównie moje chore
Z miłości serce.
z miłości serduszko.
Smutną minkę zrób, jak Pokémon.
O, jak słodko.
Albo wiesz, mniejsze od 3 i takie złamane po środku.
<laughs> Już dałem smutną minkę.
Czekaj, bo on chyba czegoś się najarał, bo po jakichś drzewach chodzi.
No jak lubi, no co kto mu będzie bronił?
Pewnie, może.
Rozgląda się i wypina, więc chyba go tu wzięło, wiesz?
<laughs> Ojejku.
<laughs>
Rozgląda się i wypina, wiesz, to zabrzmiało jak w tekst piosenki tego Mr. Zuba, mój jest ten kawałek podłogi. Tam jest... Radzi dromi i grwi, rozgląda się oczyma, czy coś takiego, no nieważne.
Dobra. Horder patrzy zawstydzony w podłogę. Ojejku, zawstydziłem się. Ale o, czy jest...
Czy jest Mr. Purpose? O!
O!
Jest, odwraca się.
Przedobrzyliśmy, przedobrzyliśmy.
Obraca się?
Odwraca się, tak.
A gdzie on jest? Bo ja go nie widzę.
Tutaj w piwnicy, znaczy w jakiejś takiej piwnicy brzydkiej.
No tu jest.
No dobra.
Dobra. Jackie próbował napisać do Purposa elo, ale mu nie wyszło i dlatego wydaje mu się, że ciebie nie ma. Dlatego Pocket Leak 05 może mu odpowiedzieć w stylu ale ty jesteś seksowny.
To dawaj. A ja generalnie w piecu zostawiłem główkę strollowany.
Pokaż, zobaczę.
MSG.
Gdzie? Gdzie jest piec?
No tutaj ma piecyk w tym domku.
A, jest. Dobrze, piękna główka.
Strollowany!
A, wyrzuciłam swój miecz! Podnoś tę młotka, podnoś!
Młotka!
Podnoś, nie mogę podnieść! Nie! On nie jest jakiś super najlepszy, nie robiłeś mi takiego, prawda?
Nie, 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 nie.
Dobrze, to dostanie ode mnie miecz.
Ej, Natia znalazła diaksy. I Dynio Brian.
O, ja idę do Dynio Brani.
A ja idę do... Albo tutaj też idziemy, to wszyscy.
Teleportuj mnie!
No to...
TP Crysis pisz.
O!
Dobra, już ją przeteleportowałem.
Dobrze, dziękuję.
Wpisz łamana GM3. GM, łamana GM, spacja 3.
Nie, ale on sobie idzie takim normalnym, prościutkim tunelem.
W sensie tak?
Tak. I teraz możesz zobacz, przez ściany sobie latać.
O. O ja.
Fajne, nie?
Jaka magia!
Dobra, to dawajcie do tej, do kogo tam było? Do Nati. TP. Albo nie, no to jak kopię, no to zróbmy mu jakiegoś numera z kopaniem.
Ja proponuję mu tuż przed twarz bedrocka tak walnąć na pionowo.
Co? Albo tego, albo go zamknąć w kulce niewidzialnych bloków.
Też można.
To dajesz to...
Crysis, co ty kombinujesz?
Ja, nie no, Tioku, no czytaj czat, to będziesz wiedział.
<laughs>
Wiesz co, troluję go, wiesz co, jakiegoś innego gracza, który pisze w tym momencie na czacie. Nie, cię nie będę ciebie trollować, nie chce mi się.
Czekaj, bo nie, już nie widzę, za dużo, za dużo tu się dzieje. O, ty Natia kolejne diaksy wykopała!
Ty, o właśnie, to może chodźmy do Nati zamiast do Dniobraj.
Uuu, Natia tutaj mi normalnie wygląda na tego.
Na X-Waya.
Tak, ale to zaraz. S, ale to jeżeli już ją będziemy ten, to musimy to zrobić w stylu trollowym, jakoś no, ukarać za X-raya, o ile będzie miała X-raya.
Jak to sprawdzimy, czego rzeczywiście ma?
Zaraz. A to my mamy swoje sposoby tutaj, moja droga.
A, no tak, i nie powiecie na głos, bo się wyda.
No, dokładnie. Ty, inny ci pierdółki.
No dobrze.
A, już dostał muta za to, że pierdółki napisał.
A!
<laughs> No bo się wiesz o co chodzi, nie?
Tak, jest od
No, nieważne od czego.
dalej.
Czekaj, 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 patrz, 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 patrz.
A gdyby jej tak wylać wiaderko lawy teraz na głowę?
A to co to było za ruch?
Ale jak śmiesznie się obracało, kładąc tego kobla.
Co to był za ruch?
Nie wiem, to było dziwne.
I czemu tutaj nagle zaczęła kopać?
Podejrzane stworzonko.
W tą stronę.
Bo tam masz PS info. No, nie? Myślałem, że tu jest jakieś.
Patrz, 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 znowu skręciła.
Może tak lubi, może w ten sposób szuka.
No to jasne, jest to możliwe, z tym, że za często trafia na daksy tak przypadkiem szukając, wiesz, to jest...
Musimy mieć niezbite, twarde dowody.
Tak, twardy. No jest, no.
O! I to jest twardy dowód.
To jest twardy dowód.
Twardy jak diament.
Patrz, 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 jak jeszcze udaje, że ten, że zdziwiona.
Że się cieszy.
Tak. A to już... A Dyniobrain kolejne wykopał też diaksy. Dobra, to trzeba ją...
TP. To leć tu ty się nią baw, a ja Dynio dobranie. Ale Dynio broń cały czas.
Mam się bawić Natią?
Tak, baw się nią.
<laughs> Pobaw się troszkę, to tak odnośnie tych bułgarskich, co przed chwilą się <laughs> nagrywały.
Ale Dynio broń cały czas
<laughs> Nieważne, to jeszcze tego nie było.
Ta ludzko kopię prosto.
A, to ja zamykam japę.
Dobra, to czym by tutaj strollować?
Ja mam pomysł.
Wiem czym. O, sama się strollowała.
Albo lawę na głowę właśnie.
Nie, ja bym coś innego, lepszego zrobił.
Albo jak będzie wchodziła w kolejne diaksy, to na bedrocka zamień.
Nie, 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 pokażę ci coś fajnego.
Pokaż.
Czekaj.
Jeżeli myślisz nad A nie, o nie, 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 nie.
Już wiesz, o czym myślę?
Jeszcze nie.
Ja się tylko przyglądam na razie.
Chodź!
Oj! Biedna! To było okrutne, Purpose!
Wow! I puf, mimo.
<laughs> Jakby to powiedzieć... See you later, alligator. Ban Natia X-Ray S. Jej! No to trzeba teraz spalić wszystko chyba, co?
Nie, wystarczy remove drop.
Chyba tak.
Remove.
No to weź tutaj i weź Butchera wpisz, bo trochę ich tu dużo. Dobra, ups, jest. Pięknie.
Uważam, że jesteście zbyt brutalni.
<laughs> Dlaczego? Dlaczego tak mówisz?
Bo za krótko cierpiała.
<laughs> Za krótko cierpiała. A co ty tam kombinujesz, Crysisie?
No to czytaj czat!
Ale ja nie czytam czatu, bo się nad czym innym skupiłem.
Okej, więc teraz tak. Mam zły humor. Niech mi ktoś powie coś kolorowego. Na co Jackie odpowiedział mu tęcza. Dzięki, ten Jackie. Ty mnie zawsze zrozumiesz. To nie tak, że cię kocham, czy coś. Coś.
Kto mnie troluje, to niemiłe.
Ale...
Jackie do mnie pisze. <laughs> Znaczy próbuję.
O!
Kurna, bo tu się zatkałem się. Dobra, gdzie wy jesteście? TP, Crysis.
Ja gdzieś latam.
G.
Tioko się wylogował, a szkoda, bo to już miałem pisać. To nie tak, że cię kocham, czy coś, ale co byś powiedział na kolację?
O Jezus, ty świnio. S, młoteczka.
Jestem.
Jesteś? Dobra.
Jestem.
Co dalej robimy i komu robimy?
To przepraszam, to mój telefon, który się wściekł paskudnie.
A to tak, to pierdzioszy trochę tak.
Pierdzioszy troszkę.
No dobra. Ej, tu jest bardzo brzydki nick u nas na serwerze.
Jaki?
Jaki?
Druga kolumna, sam dół.
Jak to się sprawdza?
No to banuj.
Druga kolumna, sam dół. No nie jest taki najgorszy.
<laughs>
No może lubi masło.
To tylko masło.
Ej, dobra, wiesz co, ja idę do złowrogiej pralki. Nie wiem, co robi jeszcze, ale chcę mu coś zrobić.
Dobrze, chodźmy do niego.
TP zło wroga. TP zło...
Awczy, no nie. Ale czekaj, jak jest 167, tak?
Tak, 160, ale nie, 166 to już nie widziałem.
Aha, czekaj, S młoteczka w ogóle, czy jesteś już tutaj?
Tak, esmoteczka poproszę, tutaj jestem gdzieś.
Dobra. Dobra, a teraz tak.
Złowroga pralka.
H-sfer. I które było które jest średnica, a które ten?
Na początku dajesz blok, a potem średnicę, czyli 166,5.
166?
Tak, 166.
5. Nie za duże to wyszło?
Nie.
Tylko że on stąd nie wyjdzie i...
No, jest tutaj.
Tylko że awczy.
No właśnie trochę awczy, no. Trudno, to lecimy do kolejnej osoby. I zrobimy ten sam numer, ale...
I go tu tak zostawimy tutaj?
Nie no, zundowałem to.
Tak.
Tylko że wiesz co, ja jednak czwóreczkę bym zrobił, o średnicy 4.
No dobrze.
Okej.
Caesar! Idziemy do Caesara 307. O, Caesar kopie.
Dobrze.
Czwóreczka, dziękujemy. Dobra.
A, mnie tam nie ma. Sekundę, sekundę.
S młoteczka, S młoteczka.
<laughs>
Wtedy za mało.
Dziękuję ślicznie.
Dobra, GM3.
I on teraz rozumiem, że nie może się wykopać stąd.
No tak. Znaczy, bo generalnie jest zakopany w taką niewidzialną kuleczkę i tego.
<clears throat>
I ma strzałę w głowie i w kolanie, a nie tu w ręce.
No w kolanie to wiesz.
Patrzy tempo przed siebie.
No wychyla ostatnią tempo coś tam, ostatnią bez gazu szklankę.
Ale widzicie ten wzrok. Taki beznamiętny, prawda?
No tak.
Popatrzcie na tę twarz.
Ale to jest ona w ogóle.
Zona? To jest Alex, ale Caesar to może być facet, który ma tego.
No ja wiem, no ale ma skin z,
No z Alex, wiem.
no. O, dobra. Chyba się przetepała. Dobra, jeszcze jedna jakaś osoba. Ja bym poszedł do tego brzydkiego do tego brzydkiego niku.
Jak to się przetepała? Dobrze, chodźmy tam.
Dobra.
<clears throat> Dobra.
Co by tu zrobić? Bo i tak za ten nick powinien dostać bana.
Zamieńmy całe... Chociaż to nie może być, nie musi być jego działka. Zamienić całe drewno w lawę.
No jak uważasz?
No ale on tutaj w jakimś miasteczku
Ale to może być... To...
No to sprawdź, czy ja to działka, przecież nie nagrywasz.
jest.
PS, info. Mr. Szymik 123.
Aha. Czyli pan brzydki jeszcze przyszedł pozabijać kury.
No to nie jego.
Czyjeś.
Może chce jego skrzydełka z KFC.
Ale to chamstwo jest. Co my robimy?
Gdyby tak kura go zabiła.
Dobra.
To by było piękne. Zamień się w kurę i mu w chleb.
<laughs> Nie możemy.
Czekaj, ja mu zabrał jego... Kurde, czemu ja nie mogę mu zabrać niczego?
O. Bo nie może być na GM3.
Aha, dobra. Dobra.
Bardzo interesująca ta budowla.
Okej.
A gdyby ta budowla cała zamieniła się w lawę?
Ale to chyba nie jego.
To co?
Ty...
On sobie chodzi i zwiedza sobie.
Zamienimy ją później z powrotem.
To jest jego?
Nie. Replace, near, 20, może nie 20, tylko 10, 4.
Obraca się. Ej, on się obraca, bo mu zmieniłem na tego. Zmieniłem mu, no wiesz, broń na kwiatka, ale on, no za ten nick banujemy go, czy go nie banujemy? O matko jedyna.
To jest człowiek lubiący masło. Ja bym mu dała święty spokój.
Zabiłeś go.
Chyba za późno.
Tak. Za późno. Chciałeś, żeby tego zabić, to go zabiłem.
No trudno.
Przynajmniej wyglądało to całkiem ładnie.
No nic, to...
Muszę przyznać, że jest to imponujące na swój sposób.
Zdrailuj tą lawę.
Tym komicznym akcentem dziękujemy wam serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka.
Trzymajcie się.
Pa!
A lawa już znika z tego pomieszczenia.
Jaka zgrana ekipa. Cześć, papa.
Ja w ogóle się nie kapnęłam, że Kryzys z nami jest. Ja myślałam, że to dalej Hunter i dopiero po głosie sobie myślę, kurde.